Cotton candy skies, why can't you be mine? Always on my mind, I'm running out of time. Skies aren't always.
Cześć wszystkim, nazywam się Eileen i mam 16 lat.
Cześć, ja jestem Kurkumincia.
Czy zdarzyło się w twoim życiu, że wielkie kłopoty miały bardzo nieoczekiwany i dobry wynik?
Nie.
Przejrzyj tę historię do końca, a dowiesz się, jak zawiodłam najlepszą przyjaciółkę z dyrektorką
Okej.
w niezbyt przyjemnym miejscu. Wciąż jestem w liceum
No jak masz 16 lat, to się nie dziwię, że jesteś w liceum, więc po co mówisz wciąż?
i mam cudowną przyjaciółkę Monikę
Jak to ona ma przyjaciółkę? Nawet ja nie mam, a co dopiero ona.
Z którą przyjaźnię się od podstawówki. Byłyśmy chyba najbardziej szanowanymi dziewczynami w szkole. Kochano nas za odwagę.
i umiejętność robienia dobrych żartów w razie potrzeby.
W razie potrzeby, XD.
Zawsze trzeba żartować.
Nie zawsze.
Rzecz w tym, że Monika i ja uwielbiałyśmy wymyślać różne rzeczy i robić to w szkole. Z reguły byłam inicjatorką, a Monika zawsze była gotowa mi pomóc. Oczywiście nigdy nie łamałyśmy prawa i starałyśmy się, aby nasze działania nikogo nie skrzywdziły.
A jedynie rozśmieszyły. Jednak dyrektorka szkoły nie uznała tego za zabawne.
Bardzo dobrze postąpiła.
Dlatego spotkania u niej stały się dla nas normą. Ale to tylko dodawało nam zapału i po każdym wyczerpującym wykładzie dyrektorki natychmiast zaczynałyśmy ucieleśniać nowe pomysły.
Historia, którą chcę wam opowiedzieć, zaczęła się w ramach przygotowań do Halloween.
Wszyscy bardzo oczekiwali tego święta i przygotowywali się do niego.
Monika i ja nie byłyśmy wyjątkiem.
Serio. Amazing.
Długo zastanawiałam się nad tym, który żart zaaranżować tym razem i ostatecznie zdecydowałam się zrobić coś w stylu horroru, aby wszystkim włos zjeżył się na głowie.
Czy próbowałeś zaimponować ludziom wokół siebie?
Nie.
Jak to zrobiłeś?
Nie zrobiłam.
Kiedy myślałam, jak to zrobić, usłyszeliśmy wiadomość ze szkoły, która do nas dotarła. Okazało się, że jacyś faceci powiedzieli wszystkim, że poddałyśmy się i nie jesteśmy w stanie wymyślić nic ciekawego i oryginalnego. Ponadto zadeklarowali, że tym razem puchar za najlepszy dowcip i
Wszystkie wyświetlenia na YouTube trafią do nich.
Aha, dla was się liczą tylko wyświetlenia na YouTubie.
Słysząc to, byłam oburzona. Kim byli, żeby zasiać
Ludźmi.
wątpliwości. Postanowiłam udowodnić bezczelnemu małemu, że zadarli z niewłaściwymi ludźmi. Monika i ja miałyśmy zrobić mały żart dla tych gości. Ale w trakcie przygotowań złapała nas sprzątaczka i oczywiście mimo naszych próśb opowiedziała wszystko dyrektorce. Dyrektorka wygłosiła nam wykład jeszcze raz, prawdopodobnie już po raz enty, i dała kilka dni na poprawę.
Byłam wściekła, ale nie na dyrektorkę, a na siebie, że byłyśmy tak głupie, a jeszcze bardziej na chłopaków, ponieważ zmusili nas do tego dowcipu swoimi głupimi plotkami. Byłyśmy bardzo zaniepokojone, ale nie zamierzałyśmy się poddawać. W pewnym momencie Monika i ja debatowałyśmy w toalecie, omawiając scenariusz dowcipu. I nagle za ścianą usłyszałyśmy chichot, który nas zmroził.
Czy te łajdaki wszystko podsłuchały?
Nie, wiesz? Przyszli tylko posłuchać, jak dziewczyny się załatwiają XD.
A potem
Bum!
Bu u u u u u um.
Ktoś wrzucił śmieci do toalety i bombę.
Fu, ja bym chyba umarła, jakbym tak wyglądała i by tak capiło ode mnie. Ble e e e e.
wszystko dookoła, łącznie z Moniką i mną, było całkowicie zalane tym śmierdzącym błotem. Chciałam podejść do kranu, ale zobaczyłam, że w toalecie był spory tłum ludzi, który zagradzał mi drogę. Oczywiście większość się z nas śmiała. Słyszałam, jak niektórzy chłopcy dyskutowali, że wygląda na to, że Monika i ja poddałyśmy się. To była straszna porażka i publiczne upokorzenie. Poza tym widziałyśmy w tłumie, jak ci plotkujący kłamcy Tytus i Cooper, którzy wyczołgali się z pobliskiej kabiny, też się śmiali. Chciałam im powiedzieć wszystko, co o nich myślałam teraz i przy wszystkich, ale nie udało mi się, bo przyszła dyrektorka i zdałyśmy sobie sprawę, że mamy większe problemy. Po raz kolejny musiałyśmy wysłuchać dyrektorki i dostać jeszcze kilka dni pracy. Kiedy Monika i ja przyszłyśmy do szkoły następnego dnia, zdałyśmy sobie sprawę, że nasza reputacja się skończyła. Stałyśmy się przedmiotem kpin, dziewczynami z toalety z tego samego wideo. Okazało się, że Tytus i Cooper sfilmowali ten wstyd przed kamerą i opublikowali wideo w internecie. Nie byłam gotowa na to i poddałam się. Monika też. Zaproponowałam nowy plan żartu, ryzykowny, ale gdyby wszystko się udało, byłby zwycięstwem. Wystawiłybyśmy facetów na najprawdziwszych tchórzów i byłoby im bardzo trudno pozbyć się tego piętna. Aby zrealizować mój pomysł, musiałyśmy wieczorem iść do szkoły i wszystko przygotować,
Chciałyśmy wnieść do szkoły dyniowego stracha na wróble.
Ale jak niby? Tak żeby nikt nie zauważył? Nie da się.
żeby następnego dnia dostać się do niego i przestraszyć chłopaków.
Z pewnością krzyczeliby ze strachu jak małe dziewczynki.
Raczej nie.
Wiedziałyśmy, że w bramie szkoły jest mała dziura. Trafiłyśmy tam w nocy i bez problemu przeczesałyśmy teren szkoły. Kiedy weszłyśmy do holu, zauważyłam, że drzwi są otwarte. Szczerze mówiąc, przestraszyłam się, gdy weszłam do pustej szkoły, ale Monika dodała mi otuchy, mówiąc, że po krzykach dyrektorki nie ma się już czego bać. I weszłyśmy do środka.
Czy kiedykolwiek marzyłeś o zakradaniu się do swojej szkoły nocą?
Nie.
Niezła atmosfera.
E e e e e e e e, okej.
Poszłyśmy do stołówki i postanowiłyśmy tam wszystko przygotować. Nasza szkolna jadalnia była zadziornym miejscem, najbardziej odpowiednim na taki wystrój. Monika chciała iść do łazienki, nie była daleko od stołówki. Zaproponowała mi ustawienie aparatu, aby uchwycić nasz triumf nad głupcami. Zostałam sama i zabrałam się do pracy. Ale bycie samej stało się jeszcze bardziej przerażające. Wyobraziłam sobie jakiś szelest, a nawet kroki, a nie mogąc poradzić sobie z tym strachem, rzuciłam się, by dogonić Monikę i jak strzała wleciałam do toalety. Wzięłam latarkę i zobaczyłam nogi wystające z kabiny. Monika nie poruszyła się, ani nie wydała dźwięku. Zaśmiałam się nerwowo i myślałam, że Monika chce mnie przestraszyć. Postanowiłam nie czekać i ją pierwszą przestraszyć. Szarpnęłam drzwi kabiny z siłą, zdecydowana wystraszyć ją wcześniej.
W kabinie zobaczyłam dyrektorkę z oczami okrągłymi ze strachu. Krzyknęła i drżącymi rękami rzuciła się, by zamknąć przede mną drzwi.
XDDDDDDDDDDDD.
Monika zaczęła krzyczeć i patrzyła na mnie oraz na drzwi, za którymi widać było stopy dyrektorki. Monika złapała mnie za rękę i wybiegłyśmy ze szkoły. Biegłyśmy tak szybko, jak mogłyśmy i dopiero przecznicę później zatrzymałyśmy się, żeby odpocząć. Okazało się, że po prostu pomyliłam toalety ze strachu i wbiegłam do gabinetu nauczycielki. Stałyśmy na środku ulicy i przez chwilę w milczeniu patrzyłyśmy na siebie, wiedząc, że mamy przerąbane. Dyrektorka nie wypuści tego z rąk
Wyrzuci nas ze szkoły.
Za takie coś od razu wyrzucać ze szkoły.
i będziemy miały duże problemy z rodzicami. Następnego dnia przyszłyśmy do szkoły, jak to mówią, na chwiejnych nogach. Wszystkie nasze myśli dotyczyły jednej rzeczy. Kiedy dyrektorka nas wezwie? I stało się to na jednej z lekcji. Dyrektorka przemówiła zadziwiająco spokojnie, ale jej twarz wyrażała złość. Poinformowała nas, że przyjechała wczoraj wieczorem, ponieważ odebrała telefon od policji, informujący ją, że w szkole włączył się alarm. Co więcej, tej samej nocy ktoś w szkole wybił okno. Oczywiście zrzucili na nas tę zbitą szybę, bo innych wyjaśnień nie było, a pieniądze, które wezmą od naszych rodziców, będą bardzo potrzebne na naprawę. Ja i Monika błagałyśmy dyrektorkę, żeby nic nie mówiła naszym rodzicom. Nic nam nie odpowiedziała, tylko pokręciła głową. Kiedy wróciłam do domu bez szansy na przemknięcie do swojego pokoju, mama złapała mnie za rękę. Od razu zdałam sobie sprawę, że wie wszystko. Moi rodzice po prostu wystraszyli się. Nie widziałam ich wcześniej w takim stanie. Powiedzieli mi, że razem z rodzicami Moniki musieli zapłacić za naprawę okna. Oprócz słuchania wykładów o tym, jak źle się zachowałyśmy, a także bardzo się starali negocjować z dyrektorką.
Aby nie wyrzucić nas ze szkoły.
Serio ona chciała je wyrzucić?
Nasi rodzice poręczyli za nas, więc gdybyśmy znowu popadły w konflikt, musiałybyśmy poszukać innej szkoły. Następnego dnia w szkole podszedł do nas Tytus i Cooper. Powiedzieli, że słyszeli o sytuacji, w której się znalazłyśmy. Już się nastawiałyśmy do odparcia chełpliwości z ich strony. Ale Tytus i Cooper ku naszemu zdziwieniu zaproponowali zakopanie toporu wojennego i wyrazili współczucie, dodając, że sami nie chcieliby znaleźć się w podobnej sytuacji z powodu głupiej rywalizacji. Przyznali więc trochę zawstydzeni, że faktycznie swoimi plotkami chcieli zwrócić naszą uwagę i wybrali taką metodę, aby być na równi z nami, ale teraz widzą, że była to lekkomyślna decyzja. Ja i Monika byłyśmy zszokowane tym wyznaniem. Wiedziałyśmy, że sprawy zaszły za daleko i zgodziłyśmy się na pojednanie. W rezultacie zaprzyjaźniliśmy się i staliśmy się zgraną paczką. Dzieci jeszcze długo rozmawiały o nas w szkole, pamiętając całą tę sytuację, ale nie przejmowaliśmy się opinią kolegów z klasy. Wszystko to pomogło mi zrozumieć, że nadszedł czas, aby przestać podążać za reputacją, ponieważ jeśli ciągle skupiasz się na opinii innych, możesz zatracić się i robić głupie rzeczy. Chociaż od czasu do czasu żartowaliśmy i bawiliśmy się wzajemnie, ale tak, żeby nie dawać innym zmartwień.
Mam nadzieję, że podobała Ci się moja historia.
Nie.
Jeśli tak, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału.
Nie.
Cały czas pojawiają się na nim nowe ciekawe historie,
I możesz kliknąć ikonę
Nie.
aby je zobaczyć. Życzę Ci powodzenia i niech wszyscy Twoi wrogowie staną się Twoimi przyjaciółmi.
Sorki, że odcinek trochę nudny, ale nie chciało mi się tego gówna komentować ani nic mi się nie chce, ale chciałam coś wrzucić TWT, dobra to na tyle, bajo.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.